Drop zone to the blocks gone.
Cześć, siemano, witam wszystkich, tutaj Leito, witam was w kolejnym filmie z Dokkan Battle. Pierwszy filmik w 2020 roku, jeżeli chodzi o Dragon Ball Z Dokkan Battle. I od razu gigantyczne summony, tak jest. Noworoczny Dokkan Festival Step Up Banner, gdzie na końcu, na ostatnim multi mamy gwarantowaną LR-kę i możemy to wykonać 3 razy. Tak, 3 rundy są takie. Jedna runda zabiera 200 DS-ów, więc razem 600 DS-ów możecie wydać i macie wtedy gwarantowane 3 LR-ki na pewno, a może się trafi więcej, kto wie. Pierwszy step to dostajemy gwarantowaną postać, która ma EZA. Drugi step to gwarantowany lider dla typu Super albo Extreme. Trzeci step to gwarantowany lider dla kategorii Super. Czwarty dla kategorii Extreme. A piąty step to, tak jak mówię, jest już gwarantowana LR-ka. Także bardzo dużo dobrych kart, dużo LR-ek można zdobyć, no ale też dużo bardzo DS-ów tutaj się wydaje. Zobaczmy, jakie są postacie. No większość głównych i jednych z najlepszych postaci tutaj są, pomijając oczywiście LR-ki. Jak możecie sobie zauważyć, wszystkie jakieś najnowsze postacie z 2019 roku i tak dalej, i tak dalej. Kilku z tych postaci nie mam, więc na pewno się przydadzą, jeżeli by się trafiły. Mówię, 600 DS-ów razem pójdzie na to. Ja zrobię 3 rundy, będą to no duże summony, tak? 600 DS-ów, mam 670 DS-ów, więc 70 DS-ików mi zostanie. 600 wydamy, więc duże summony. Długi powinien być dosyć filmik, mam nadzieję, że będzie się Wam fajnie go oglądało, że zostawicie dużo lajków, komentarzy i tak dalej, i tak dalej. Jak jesteście nowi, to też subskrypcja się przyda. Z tego co kojarzę, w najbliższym jakimś tam czasie, w okresie powiedzmy kilku następnych miesięcy, jakichś fajnych, dużych banerów nie będzie, więc jeżeli macie DS-y, to polecam tutaj sobie wydać. Patrząc oczywiście na to, co pojawiało się na japońskiej wersji, no to ten baner naprawdę jest kozakiem, jeden z lepszych banerów, jak nie najlepszy, jakie po prostu się mogą pojawić w trakcie roku. Także 5 stepów, 200 DS-ów i 3 takie rundki na końcu gwarantowana LR-ka. Wszystkie inne LR-ki to jest tak jakby dodatek, po prostu poleciały. Więc co? Zaczynamy, trzymajcie się mocno, jakiś popcorn i let's go. Pierwsze multi, pierwszy multi summon. Co jest jeszcze ciekawe, normalnie za te summony dostajemy też czerwone coiny, więc przy okazji dużo tych czerwonych kamyczków, pieniążków, dużo red coinów sobie zdobędziecie, za które później możecie wymienić chociażby sobie na karty LR. Aktualnie można wymienić na karty LR Gohan Goten, LR Goku SSJ4 oraz LR Vegeta SSJ4. Każda z tych kart zabiera 500 czerwonych coinów. Oczywiście wymieniacie je w Baba Shopie.
Zawsze ta gwarantowana karta będzie kartą ostatnią, czyli 10., więc jeżeli jakaś SSR-ka Wam wcześniej wpada, no to oznacza, że jest po prostu to dodatkowa SSR-ka, która Wam się udało trafić. I mamy tutaj Broly'ego, Super Saiyan Broly. Mam go na 100%, więc będzie najwyżej do podbijania jakiegoś super ataku. Okej, od razu przechodzimy do drugiego multi. Dlaczego nie? Przy okazji napiszcie mi w komentarzu, ile zrobiliście tych rund na tym banerze, czy wydaliście 200, 400 czy 600 DS-ów, no i jakie Wam LR-ki poleciały, bo jestem ciekawy, jakie ludzie tutaj szczęście mają i ile DS-ików na to wydaliście. A tymczasem mamy Overfreeza, podwójny screen. Mamy świniaka, że chce Majtasy zobaczyć. Okej, co będzie? Freeza w Dildo form. Dildo Freeza. Mamy Zarbona. Co tutaj będzie? Czy tylko na końcu karta? Uuu, okej. STR Black to jest tak jakby, to jest SSR-ka dodatkowa, tak? Bo nie jest to karta ostatnia. Więc STR Black jak najbardziej kopia się przyda. Kartę oczywiście mam, ale nie na 100%, więc kopia się przyda. I co będzie na końcu? I Final Form Cooler. Ok, tą kartę akurat mam na 100% już dawno. Jedna z moich ulubionych kart. Po prostu uwielbiam tą kartę, świetna jest obok fizycznego Full Power Freezy. Więc jak najbardziej ok. Dwie karty SSR, spoko. I silne karty, mimo wszystko że mają swoją datę, ale są silne. Trzecie multi, 50 DS-ików, także lecimy jeszcze. Dużo, dużo zostało. Uuu, jest Bu i jest Herkulesik, no no. Mamy Rainbow dodatkowo. No jakoś długo to Kamehameha leciało, dziwnie to wyglądało, przynajmniej dla mnie. Bo był tylko SSJ1, jeżeli się nie mylę. Myślałem już przez chwilę, że coś się dziwnego stało i zacięło może. <laughs> Dobra, co tutaj będzie dalej? Na razie nie ma nic dodatkowego. Żadnej SSR-ki innej. Ciekawe. Czemu tak mało SSR leci? Okej. Normalnie bym się ultra cieszył, ale tą kartę też już mam razem z 8 kopii tej karty. Także Ultra Instinct Goku na koniec. No trudno, szkoda. Na razie nic nowego nie miałem. Jeszcze ani jednej nowej karty nie miałem. Uuu, Beerus. Pierwszy raz widzę Beerusa. Jest Rainbow. Okej, to jest chyba przedostatnie multi i następne będzie z LR-ką, tak mi się wydaje. Teraz powinien być lider Extreme. Mamy Bye Guys. Puf, puf, okej. Tej animacji nie miałem ani razu. Także dużo fajnych animacji zobaczymy zapewne, przez to, że to wszystko jest gwarantowane. Także możecie sobie nadrobić animacje i zobaczyć nowości, jeżeli dawno nie robiliście summonów.
Ciekawe, że więcej w sumie SSR-ek nie leci. Okej, Majin Buu to był dodatek. I STR Buu, okej. Tego Buu mam jednego albo wcale nie mam. O, wcale go nie miałem, jak widzicie. No to super. W końcu poleciał STR Buu. To jedna z kart, których mi brakowało z takich tutaj powiedzmy tych aktualnych kart. Więc fajnie. Nowa karta jak najbardziej ok. W tych czasach, żeby była nowa karta, to już ciężko, więc się cieszę. Także STR Buu dla kategorii transformujących jak najbardziej na plus. Chociaż coś nowego. No i teraz Quick, wow! Pierwszy raz widzę ten napis, ok. Tego się nie spodziewałem. SSJ, Vegito. Quick? Pierwszy raz to widzę, naprawdę. Fajnie, fajnie. Teraz będzie gwarantowana LR-ka ostatnia. Wszystko inne to jest dodatkowy drop. Ok, Super Vegito fizyczny. Chyba nie mam go na 100%. Tej wersji akurat, więc jak najbardziej ok. Przygarniemy. Czasem gdzieś tą kartę używam, więc może być. Ale najważniejsze są na końcu. Oby nie kopie, oby nie kopie, chciałbym jakąś solidną LR-kę, bo dawno w sumie takiej ultra jakiejś solidnej LR-ki nie dostałem, oprócz tam SSJ4 Goku i Vegety, jak robiłem za ponad 1000 DS-ów Summony na tych banerach. Ale jakiś na przykład Goku Freeza albo coś w tym stylu. Okej, znowu STR Broly. Uuu, nice! Goku, Pan i Trunks. Jedna z dosyć nowa LR-ka. Więc wow, super, o kurczę, tego się nie spodziewałem, fajnie. Co to jest w ogóle za lider? Ja już nie pamiętam. Dragon Ball Seekers, o, no to często do eventów jest potrzebny Dragon Ball Seekers. Medale wszystkie mam, chyba że paru zabraknie, zobaczymy. Medale wszystkie mam, więc od razu będę mógł sobie ją później zdokanować. Fajnie. Lider dla Dragon Ball Seekers, także super, mega się cieszę. Ważne, że jest to dodatkowa, w sensie nowa LR-ka, której nie miałem wcześniej. Zobaczmy na szybciutko, ile tak naprawdę poleciało kart SSR. Od Broly'ego, czyli mamy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 nowych, 9 kart SSR, z tego dwie karty nowe, LR-ka i STRB, także 5 multi, 9 kart, może być, czemu nie. Drugi zestaw robimy, także drugie 5 tutaj multi. Wydajemy kolejne 200 DS-ów. No to boli, naprawdę boli, bo jak coś nagle... Znowu Quick i Vegeta, okej. Czyżby jakaś dodatkowa kozacka karta? No jakby dodatkowa LR-ka poleciała, to by był cud. Naprawdę. Uuu, Super Saiyan 3 Broly, spoko. I Trunks GT. Także już dwie ponadprogramowe SSR-ki.
Broly się przyda, w sensie jego kopia jak najbardziej. Muszę w ogóle w końcu porządek w boksie zrobić, bo ja mam, nie wiem, z 50 SSR-ek, takich, które są kopiami, 60 SSR-ek. Także no pewnie z godzinę, jak nie dłużej mi segregacja zajmie. I Super Saiyan 3 Vegeta. Okej, bardzo dobra karta. Jeżeli chodzi o EZA, jeden z lepszych tanków swoją drogą, więc spoko, jak najbardziej, może być, przyjmiemy, czemu nie. No, także ja tutaj do segregacji boksa to się zbieram i zbieram już od miesięcy, bo naprawdę. O, i znowu fuzja, fajnie. Szkoda, że nie blue, ale no, zawsze coś. Box jakbym posegregował, to nie wiem, mówię, z 60-70 miejsc miałbym więcej. Ale to naprawdę, sprawdzać to, jakie karty cofać, jakich nie cofać. Super Saiyan 3 Bardock, okej, może być. Super Saiyan Goku, Super Saiyan Goku, Super Saiyan God, Super Saiyan Goku, czyli Goku Blue. Do nukowania lider. Także na parę eventów, jak chcecie duży damage wyciągnąć, to taki Goku się przydaje na lidera. No i teraz w drugim zestawie już więcej tych SSR-ek leci, więc fajnie. Więcej SSR-ek pewnie będzie niż wtedy. Wtedy było 9. 9 za cały zestaw i mamy Super 17 jako ostatnią kartę. Także znowu nie mam nic nowego, kolejne kopie, lecimy dalej. Po tych summonach na 100% będę musiał czyścić boksa, bo już za dużo jest tych kart. Ale fajnie, przy okazji jak wyczyszczę boksa, poulepszam te kopie i tak dalej w Hidden Potential, to SSJ3, spoko, no to dużo kart mi się o wiele polepszy. Zresztą po tych summonach mogę wam pokazać mniej więcej, jak to wygląda i ile kart SSR mam nieruszonych. Okej, na razie nic dodatkowego, ponadprogramowego. To są chyba trzecie summony? Wydaje mi się, że tak. Teraz powinien być lider super. O, Intelligence Kid Buu. Bardzo, bardzo silna karta. Strasznie dużo bije z super ataku. Polecam. I Super Saiyan God, Super Saiyan Vegito. Czyli w skrócie Vegito Blue tekowy. Lider kategorii super, jeżeli się nie mylę. Tak jest. Także spoko. Dwie dobre karty poleciały, jak najbardziej ok. Lecimy dalej. Teraz powinien być na końcu lider kategorii Extreme jakiejś. W sensie karta Extreme powinna być. Wow. Cały czas fuzja. Trzeci raz pod rząd chyba. Nie, nie pod rząd, bo przed chwilą było SSJ3, ok. Ale już trzeci albo czwarty raz mamy Super Vegito. Szkoda, że nie Blue, wtedy by była LR-ka z tego co pamiętam.
Czy będzie coś ponadprogramowego? Jakaś dodatkowa karcioszka? Czy będzie, czy nie będzie? Swoją drogą, jeżeli ktoś nie widział na moim kanale filmiku odnośnie planów na 2020 rok, to zapraszam. Pod koniec, kilka dni temu wrzuciłem taki filmik, także polecam wszystkim obejrzeć. O, okej! Transformujący się Frieza na sam koniec, wow! Ta karta jest spoko. Mam transformującego się Friezę. Chyba. Zobaczmy. Tak, mam. Na iluś kopiach? Bez kopii. No, to super. Będzie kopia, także jak najbardziej ok. No i co? Teraz kolejny summon, piąty, na drugim zestawie, gdzie będzie LR-ka. Zobaczmy, co takiego poleci. No a wracając do tego filmu, polecam wszystkim zobaczyć moje plany na 2020 rok. Tam się dowiecie, co Was czeka na kanale, na live'ach, jakie gry będę ogrywać i tak dalej. Myślę, że przydatne informacje. I znowu mieliśmy Super Vegito w wersji SSJ jako fuzja, gwarantowana LR-ka jako 10. karta. Co będzie wcześniej? Pamiętam, że chyba jak rok temu robiłem takie summony, to dostałem dwie LR-ki w tych wszystkich multisummonach. Więc to było ciekawe. Fajnie, jakby to nie była kopia, o. I już będzie dobrze. No, chciałem powiedzieć, że nie chcę kopii Bojacka. I znowu im poleciał Bojack. Ja nie wierzę. Ja mam chyba jakieś szczęście do Bojacka. Pff, naprawdę? A tutaj kopii nie widać albo nie użyłem. W każdym razie to jest moja druga kopia już tej karty. <laughs> Wow, serio? Dosłownie miałem mówić, że nie chcę Bojacka. 10 SSR-ek poleciało, czyli dwie SSR-ki, jedna SSR-ka więcej, z czego no żadna nowa karta. Także 200 DS-ów, a żadnej nowej karty tym razem nie było. W sumie zobaczmy sobie. Bojack, tak. Widzicie, nieużyta jest LR-ka. Także to jest moja druga kopia do tej karty. Okej, no co, no trzeba przeżyć. Ostatnie 200 DS-ików. Potem zostanie tylko 70, a widzieliście, miałem 670. To boli niestety. Mam nadzieję, że jakiś magiczny baner za tydzień nie wleci, gdzie warto będzie summonować. No ale co, lecimy z trzecim zestawem, kolejne 200 DS-ów i będziemy powoli kończyć. Tak długiego filmiku z summonów dawno nie miałem, więc mam nadzieję, że Wam się będzie podobać i obejrzycie do końca i go dobrze ocenicie. Także zobaczymy. Jest szansa na jakąś fajną jeszcze LR-kę. Może poleci więcej LR-ek, fajnie by było. Okej, Agility SSJ3 Goku. Strasznie dobra karta Poeza, więc bardzo dużo bije, polecam. Kibitokai, Trunksik. I co będzie na końcu?
Jeszcze nie. Teraz Buchan. Też dużo bije po EZA. Także dwie karty EZA mi tutaj wpadły, więc sobie na pewno będę uzupełniać w Hidden Potential. Myślę, że już mogą być nawet obie na 100% <clears throat> aktualnie. Jakie tam wszystkie po kopie podokładam. Ok, czarne włosy bez niczego, ale był Herkules i Bu. Fajna animacja. Co mamy? Overfreeza, ok. Coś jeszcze? Podwójny screen? Tak jest. Majtaski. Ulong i te majtasy, ok. Czy będzie coś więcej? Wow, serio? Trzecia kopia tej karty. A jakiś czas temu, dosyć niedawno, wziąłem ostatnią kopię, żeby mieć go na 100% za czerwony kryształ. Za czerwony kamień. A teraz mi poleciały aż 3 kopie w tych summonach. Okej. Vegeta, SSRK. Co będzie na końcu? I fizyczny Gotenks, okej. Ta karta mega dużo bije. Bardzo lubię Gotenksa. Czy ten, czy Gotenks tekowy. Strasznie dużo biją. To jest chyba moja druga bądź trzecia kopia, więc świetnie. Będzie na pewno postać zboostowana i to mocno. Okej. Trunks, Buu, Beerus. Jest SSJ. A wiem, że jeszcze chyba Zeno mogą być, nie? Ale Zeno nie miałem na ekranie ani razu. No, jeszcze troszeczkę szans mamy niby na dodatkową LR-kę. Okej, STR Trunks, spoko. Rzadko widuję tą kartę, więc na pewno za dużo kopii tej karty nie mam, o tak. Bido. Bidon. <laughs> Uuu, okej, uwielbiam SSJ4. Tek SSJ4 Goku. Świetnie. O, SSJ4 Goku uwielbiam, super. Ta kopia mi się na pewno przyda mocno. Bardzo często go używam w teamie z SSJ4 Goku LR Agility, czyli to jest Goku Family. Oni się super linkują, także fajnie. Przedostatnie multi w dzisiejszym filmie, także trzymajcie kciuki mocno. Przedostatnie multi, z tego co kojarzę, teraz powinien być Lider Extreme, a na końcu LR-ka. Bye guys, ok. Jeszcze raz, znowu te majtaski. <laughs> Czy coś mi to przyniesie, jakieś szczęście na dodatkową SSR-kę?
Tak jak wspominałem, piszcie w komentarzu, ile wydaliście tu DS-ów i ile LR-ek wam poleciało. Tak, Future Gohan, ok. Ile LR-ek wam poleciało, czy może jakieś podwójne LR-ki wam poleciały w jakimś samonie, czy coś takiego. I na koniec, okej, yeah! Na to liczyłem, super. To jest jedna z nielicznych kart, których nie mam. Goku Black Intelligence, Goku transformujący się, super, wow, okej. To mi się przyda, to na pewno mi się przyda. Teraz już większość kart, jak nie wszystkie, które są w tych banerach, oprócz LR-ek oczywiście posiadam. Tych wszystkich fajnych liderów, więc spoko. I poleciał nowy Buu, STR i teraz Goku Black Intelligence, fajnie. No i ostatni finałowy summon dzisiaj. Także trzymamy kciuki. Zobaczmy, co będzie. Jest bye guys. I jeszcze jeden, znowu Panties. Znowu Majtasy. Oby nie kopia i będę zadowolony. Oby nie znowu Bojack. Uuu, Vegeta, który tak długo mnie omijał, a teraz jakiś czas temu poleciała mi pierwszy raz ta karta, teraz kopia. Fajnie. Fajnie, fajnie, fajnie. Vegeta też mi się przyda na pewno. Także chyba trzecia seria była najlepsza, jak na razie. Najwięcej SSR-ek chyba było w trzeciej serii. No i co to będzie za LR-ka? No zobaczmy, zobaczmy. Mam nadzieję, że coś nowego i... Naprawdę? Naprawdę? Serio? Oni naprawdę chcą, żebym zrobił tą kartę na maksa, nie? Na 100%. No nie wierzę, to 600 DS-ów wydane i dwie kopie jeszcze słabej LR-ki. No nie ma co się oszukiwać. Fuck, no. Załamka po prostu, załamka. O, czyli w sumie no z nowych kart, całkowicie nowych, poleciał mi Black Intelligence, GT LR-ki i STRB. Także to są nowe, nowe karty. Moje trzy LR-ki to właśnie tutaj ta ekipa, bardzo fajna karta. Bojack i Bojack razy dwa. Czyli będę miał go na trzech <laughs> kopiach. LR na trzech kopiach, tego się nie spodziewałem. No nie wiem, jakiś przeklęty ten Bojack jest, tak jak mam Omega Shenrona STR też z 8 kopii, Vegito fizycznego z 10 kopii. No to teraz LR-ek widzę Bojack się taką kartą robi. Czy można jeszcze summony zrobić na tym banerze? O, nie można. Zmienił się baner w takie coś. Ciekawa sprawa. W sumie zobaczmy, czego nie mam tak naprawdę. Nie mam tego hita, jeżeli dobrze kojarzę. Nie mam hita.
O, nie mam tego Goku chyba. Coolera mogę nie mieć. A tak to wydaje mi się, że już całą resztę mam. Także spoko, parę kart do kolekcji wleciało. No jestem troszeczkę załamany, bo 600 DS-ów i dwie LR-ki kopie, jeszcze to nie jest jakaś super LR-ka, to trochę lipa. Dobrze, że chociaż to poleciało. Także mam nadzieję, że Wam się podobało. Ponad 20-minutowy filmik, więc dużo oglądania. Wbijajcie na wszystkie moje social media, po lewej stronie macie linki, bądź pod spodem w opisie. Najważniejsze, wbijajcie na live streamy. No i co? Trzymajcie się i na razie, cześć.